Co roku dziękować Bogu za wspaniałą, kochającą mnie żonę w jednym Bożym darze. Pielgrzymka wiele mnie nauczyła. Nauczyła mnie pokory, wdzięczności dla drugiego człowieka, odpowiadania pomocą na jego potrzeby, rozmawiania z ludźmi, niezależnie ich statusu, ale przede wszystkim zawierzania Bogu spraw swoich, a przede wszystkim słuchania głosu Bożego. Czy te wszystkie łaski są warte poświęcenia kilku roku na przemierzenie stu tysięcy kilometrów polskiego szlaku? Zapewniam, że tak. Zapewniam, że warto poświęcić. Dziękuję za to świadectwo. W grupie pielgrzymowali też ojcowie i klerycy ze Zgromadzenia Misjonarzy Matki Bożej Pocieszenia. Ojciec przewodnik naszej grupy Juan Carlos Araya Carmona z Argentyny, ojciec Dietrich Sanga z Tanzanii, ojciec Noe Moreno z Mozambiku, ojciec Titus Gihoni Marina z Kenii, a także klerycy Denis Kameja z Ugandy i James Msuwa z Tanzanii. Dlaczego warto było iść na pielgrzymkę? Tak pisze jedna z uczestniczek. Byliśmy jak uczniowie z Emaus. Wciąż go nie widzieliśmy, ale Jezus był z nami. Moje serce wypełniała radość, wdzięczność i ogromna miłość. Wszyscy byliśmy braćmi w drodze, a każda osoba, którą spotkaliśmy, była bratem, nawet jeśli nigdy jej wcześniej nie poznaliśmy. Każdy uścisk był prawdziwym uściskiem. Przed sercem, które zmienia się w miłości, oczami, które rozświetlają się światłem. Nie ma znaczenia, czy rozumiesz każde słowo. Nie ma znaczenia, czy dzielisz się tą samą kulturą. Jesteśmy ludźmi, nasze potrzeby są takie same, niezależnie od tego, czy jesteśmy z północy czy południa świata. To, co naprawdę się liczy, to poczucie miłości. I tylko miłość mająca źródło w niebie może cię tak kochać. Dziękuję Ci, Czarna Madonno, dziękuję Ci, Jezu, dziękuję Ci, Polsko. Dziękuję Wam, drodzy przyjaciele pielgrzymi. Dziękuję za to, że uważacie mnie za siostrę, choć jestem Włoszką. Siostra Klara. Bardzo dziękuję za to świadectwo, bardzo dziękuję całej grupie Srebrnej, dziękuję za Wasz czas i trud, wszystkim służbom. Przyjmijcie błogosławieństwo od księdza arcybiskupa i zapraszam Was do kaplicy.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen. Dzięki wielkie.
Dziękujemy.
Gracias. Muchas gracias.
Bardzo dziękuję raz jeszcze grupie Srebrnej. Dobrze, że jesteście. Tak piszą jej uczestnicy. Przed pielgrzymką nie byłam przekonana do tej formy duchowości. Wydawało mi się, że codzienne, męczące maszerowanie i śpiewanie w kółko piosenek, które mają odwrócić od niego uwagę, jest zbyt proste i wręcz trochę infantylne. A już na pewno nie oczekiwałam żadnej rewolucji duchowej, spodziewając się, że takie warunki nie pozwolą na przemyślenie różnych spraw, jak na typowych rekolekcjach.
Właściwie to nie miałam żadnych oczekiwań. Na pielgrzymce byłam tylko dwa dni, ale to wystarczyło, żeby mój pogląd się znacząco zmienił. Byłam przede wszystkim zaskoczona, jak wiele korzyści wynika z wyrzeczenia się na pewien czas.
Ustawiajmy się szybko.
Cześć, cześć, cześć.
Srebrna, pakujemy się szybko. Tutaj jeszcze tam.
Nie, no. Halo, halo, bracie. Ma brać chwilkę czasu? O, tutaj.
Jeszcze, jeszcze czekamy, czekajmy, czekajmy. Tomek do nas dojdzie. Tomek. Pięć, cztery, trzy. Wszyscy krzyczymy furacha i furacha! No nie ma tajniku, zasłaniamy tam kogoś, kto stoi obok. Jeszcze raz. Furacha! Amani, amani, amani. Dobra, dziękujemy.
Coś tam wyszło.
Ja telefonu nie mam. Ale nie tak szybko. Jak tam nie, nie tak szybko.
Tak, tak, tak.
Kochani, powstańmy, kierujmy się w stronę Bazyliki Jasnogórskiej. Jeszcze raz niskie ukłony, podziękowania za to, że jesteście. Bardzo pięknie. Siostro, bardzo proszę powstać, nie blokować przejścia, przechodzimy. Grupa Srebrna, która jest liczna w dzieci. Taką informację tu uzyskałem, jest to bardzo liczna grupa. Dziękujemy tym rodzicom, którzy odważyli się wyruszyć na szlak pielgrzymki właśnie ze swoimi młodziakami, bo to podwójny albo potrójny, może większy wysiłek jeszcze nie znosi. Także trzeba dbać o siebie, o swoje bezpieczeństwo, ale przede wszystkim o bezpieczeństwo tych, których mamy obok siebie. Z wózeczkami za błoną na prawo, kochani, tam są podjazdy, nie trzeba będzie po schodach dźwigać e, tych ciężkich wózków. A one są z zawartością. Kapłanów, kleryków zapraszam do prezbiterium. Chodźcie, kochani, tu bliżej, abyście mogli się pokłonić. Kochani, dużo was jest. Dziękujemy za to świadectwo wiary. Oddajcie Maryi to wszystko, z czym przybywacie przed jej święty obraz. Wszystkie troski, smutki, ale przede wszystkim radości. Myślę, że ich jest więcej, nie? Podziękujmy też za tych, których spotkaliśmy na tym szlaku pielgrzymim, których spotykamy w życiu codziennym, którzy nam może pomagają malutką rzeczą, ale jest to ważna pomoc. Powstańmy, kochani, kierujmy się w stronę wyjścia Srebrna. Powolutku niech podchodzi kolejna grupa biało-żółta. Chodźcie, kochani, abyście i wy mogli pokłonić się Maryi, podziękować za to, że już jesteście u celu.
Słowiczkowie wdzięcznym głosem, Śpiewają, ach, śpiewają. Słowiczkowie wdzięcznym głosem śpiewają, ach, śpiewają. I my też zgromadzeni pokłon dajmy Maryi. Czyste serce Bożej Matce darujmy, ach, darujmy. Czyste serce Bożej Matce darujmy, ach, darujmy.
Pojęty, niezmierzony, gwiazdy stworzyłeś na niebie i każdą z nich znasz. Wspaniałym Bogiem Tyś jest. Zawsze dobry, miłujący, znasz moje serce i mimo to wciąż kochasz mnie. Wspaniałym Bogiem Tyś jest. Niepojęty, niezmierzony, gwiazdy stworzyłeś na niebie i każdą z nich znasz. Wspaniałym Bogiem Tyś jest. Zawsze dobry, miłujący, znasz moje serce i mimo to wciąż kochasz mnie. Wspaniałym Bogiem Tyś jest.
Gdy zakonny na tej ziemi Cię powracać każdy chce, dekoruje jej oblicze, a świetne rysy dwie. Dla smutnych, zatroskanych, jakby chciała prosić Cię, byś matczyną jej opiekę poddał się.